Równo dwadzieścia lat nie widział kolumny Zygmunta nasz sławny rodak, jeden z największych pianistów świata Witold Małcużyński. Pierwszą po latach wizytę w Polsce rozpoczął oczywiście od zwiedzania rodzinnego miasta. Tu, na Służewskiej pod Piątym, mieszkał przed wojną. Witoldowi Małcużyńskiemu towarzyszy żona i brat Karol, dobrze znany naszym widzom wieloletni autor komentarzy kroniki filmowej. Artysta odwiedził Żelazową Wolę. Tu, na fortepianie Chopina, grali najwięksi muzycy naszych czasów. Po nieprzerwanych sukcesach, które raz jeszcze rozsławiły polską muzykę we wszystkich niemal stolicach świata, Witold Małcużyński wystąpił ze wspaniałym koncertem w odbudowanej z gruzów Filharmonii Warszawskiej. Dyryguje Bogdan Wodiczko.
Warszawska publiczność ma ustaloną sławę wśród muzyków. Dziękujemy, panie Witoldzie, za wspaniałą grę, za arcymistrzowską wirtuozerię i za wieczór wielkiego wzruszenia. I znowu niebezpieczny wypadek w tatrzańskich jaskiniach. W grocie Zimnej wybuchł pożar. Trujący czad zagroził życiu czterech grotolazów. Natychmiast ruszyły na pomoc ekipy ratownicze, pogotowie tatrzańskie, wojsko, K B W, drużyny górnicze. Kilkadziesiąt godzin trwała walka o życie. Oto bohaterowie niefortunnej wyprawy. Czy przypadkiem nie za dużo tej brawury i źle przygotowanych ekspedycji? Nie stać nas chyba na mobilizowanie setek ludzi dla ratowania kilku roztargnionych sportowców. I to już drugi raz w bieżącym roku.
Ja mam czekać? Cholera z tym, panie. Powiedz pan, że przez bufet trzeba to załatwić, to będę wiedział. Żona nie daje mi żyć, wszystkim zakładacie, tylko u mnie się nikt nie zjawia. Załatw mi to pan przed tym trzecim sputnikiem, bo będzie kompromitacja.
Takie rozmówki przeprowadzają warszawiacy z naczelnikiem dzielnicowego Urzędu Telefonów Miejscowych. Dzień przyjęć interesantów to prawdziwy czyściec dla naczelnika. Tak, naczelnik wierzy, jest głęboko przekonany, że państwo muszą mieć telefon. Podania i załączniki wskazują to wyraźnie. Niestety, proszę państwa, po pierwsze nie mamy wolnych numerów w centralach, po drugie nie mamy wolnych numerów w centralach, a po trzecie... Wszystkie następne powody są wobec tego nieistotne. Ale kogo w Polsce przekona taka argumentacja? Oczywiście naczelnik wszystkiemu winien. Interesanci są nieubłagani. Co? Może pod koniec roku? Pan nie wie, kim ja jestem, ja panu pokażę. Pod koniec dnia naczelnik zażywa służbowej waleriany. Ech, po co w ogóle wymyślono te telefony? Nasz operator odwiedził w Krakowie bardzo dziwne laboratorium. Marian Warzecha pracuje tu w skupieniu nad y, kompozycjami malarskimi. Ojciec młodego malarza jest lekarzem i stąd syn używa dość oryginalnych narzędzi pracy. Na białym płótnie krzyżują się wielobarwne linie i kształty. Szkoda, że nie możemy tego pokazać w kolorze.
Strzykawka lekarska zastępuje pędzel, a probówka paletę. Metalowe kulki zostawiają na płótnie delikatny sznureczek czerwonych śladów. Artysta sam tworzy nowe, niespotykane w przyrodzie formy i kompozycje. Jeszcze trzeba podmuchać i już stało się. Kompozycja skończona. Marian Warzecha krytycznie ocenia swoje dzieło. Sztuka nowoczesna bywa niekiedy dziwna i trudno zrozumiała, ale nikt nie zaprzeczy, że jest interesująca.
Akcent po sześciu, żeby nie był mocno.
Najwybitniejszy polski choreograf, uczeń Diagilewa, wychowawca kilku pokoleń tancerzy polskich Leon Wójcikowski obchodzi wkrótce czterdziestolecie pracy artystycznej.
Przegięcie. I tutaj na prawo, na lewo i pan Baski kołtuniak. Zaczynamy czwarty obraz, proszę.
Na jubileusz zapowiedzieli swój przyjazd najsłynniejsi tancerze świata, między innymi Sergiusz Lifar i Halina Ulanowa. Opera Warszawska uczci jego jubileusz wystawieniem trzech baletów, między innymi Petruszki Igora Strawińskiego. Leon Wójcikowski prowadzi właśnie próbę tego baletu.
Dosyć na dzisiaj. Dziękuję.
Lotnisko Riem pod Monachium. Tu właśnie zdarzyła się tragiczna katastrofa angielskiego samolotu, którym wracali z Belgradu piłkarze słynnej drużyny Manchester United. Pod szczątkami samolotu zginęło osiemnastu pasażerów, a dwadzieścia cztery osoby odniosło rany. Niedbalstwo obsługi naziemnej było przyczyną tej strasznej tragedii. O ten dom rozbił się samolot. W monachijskim szpitalu toczy się walka o życie ciężko rannych sportowców. Wszystkie zdobycze nowoczesnej medycyny zastosowano dla uratowania ofiar katastrofy. Lekarze tylko niektórym rokują nadzieję.
Ludzie potrafili już stworzyć sztuczne księżyce. Obecnie jesteśmy na najlepszej drodze do stworzenia sztucznego słońca. Uczeni brytyjscy skonstruowali w ośrodku atomowym Harwell urządzenie pod nazwą ZETA, w którym odbywa się kontrolowany wybuch bomby wodorowej. Specjalne urządzenia powodują szybkie łączenie się atomów wodoru, tak samo jak przy wybuchu bomby. Tu jednak niszczycielska energia i straszliwa temperatura rzędu milionów stopni są przez człowieka opanowane i posłuszne. Gdyby udało się wykorzystać tę energię na przykład do ogrzewania, jeden aparat ZETA mógłby ogrzać kilka tysięcy miast równocześnie. Sir John Cockcroft, najwybitniejszy fizyk brytyjski, wraz z zespołem pracowników posunęli ludzką wiedzę o naprawdę milowy krok naprzód. W Bratysławie odbyły się Mistrzostwa Europy w jeździe figurowej na lodzie. Tańczy para angielska Markham i Jones, która zdobyła tytuł mistrzowski w konkurencji tańca. A oto zdobywcy tytułu wicemistrzowskiego w jeździe parami. Małżonkowie Żuk, Związek Radziecki. Świetna kondycja, doskonała technika. No i wreszcie bezkonkurencyjna para czechosłowacka Suchankowa i Doleżal, zdobywcy tytułu mistrza Europy w jeździe parami.